Tego jutro jest y, ostateczny dzień. E, rozstrzygamy to kurwa i kończymy ten kurwa kabaret.
No ale czemu miałoby nie dojść do face to face'a?
Oj, w, po prostu nie mogę na niego patrzeć, nie? Bo to, on jest po prostu, po prostu taki ma twarz irytującą, no kurwa, to, to, brzydki.
To możesz zawsze patrzeć w ziemię, jak nie możesz patrzeć na mnie.
Co? Ja patrzę, to ci w ryj, kurwa, centralnie, nie?
Ryj to masz ty i pies.
No, no.
No, jeszcze świnia.
Kulfon. <laughs>
Wolę być kulfonem niż d***ką.
No, no.
No.
Dziwka to będziesz jutro, kurwa, po, po walce.
Jutro zobaczymy, no.
No. Zobaczymy, zobaczymy, kto będzie, zobaczymy, kto będzie jutro.
Naskakałeś się tutaj na scenie. Siły ci braknie na jutro.
No. No
Alan...
Jesteś dobrym showmanem.
spokojnie, nie ma, nie ma, nie masz, nie masz się, nie masz co się martwić o moją siłę.
Dzisiaj dużo skakasz, dużo szczekasz, a jutro w oktagonie zobaczymy, jaki będziesz mądry.
Dobrze, nie masz co się martwić o siłę. Uwierz mi, że jutro będziesz miał ciężki wieczór.
No. Każdy zawsze ma z tobą ciężko.
Tak.
I później mówisz o tym, że oddałeś całe serducho.
Myśl, no i na, nawet jeżeli, kurwa, coś się, coś się stanie, nie będę leżał, uwierz mi, że jutro nie będę leżał.
I leżysz przez połowę walki. Leżysz przez połowę walki. Tak. O twoje, twoje serce to widzisz tylko ty, nikt więcej.
Zdziwisz się jutro, zdziwisz się jutro, zdziwisz się jutro, naprawdę się zdziwisz.
Bardzo bym chciał się zdziwić.
No to zdziwisz się jutro.
To ty się k***a jutro zdziwisz. Będziesz zdziwiony, jak będziesz cierpiał.
No, dobrze.
Tak. No, no zobaczysz.
<laughs> Flegmatyku jebany.
Mhm. Mhm. No słuchaj, flegmatyczny i wolny zawsze mówił, że jestem Tyburski, a później na walce wyszło jak wyszło. Także to, co on mówi, no to jest jedna sprawa, a to jaka jest rzeczywistość, to jest coś zupełnie innego. Tyburski też mówił przed walką, że jest ode mnie dwa razy lepszy, a później leżał co trzydzieści sekund.
<laughs> Dobrze, ja nie będę leżał.
No zobaczymy.
Dobrze.
Ja uważam, że będziesz leżał w tej walce więcej niż będziesz stał na nogach.
<laughs> Dobrze.
Okej.
Zobaczymy, jakim będziesz jutro zawodnikiem. Rozpierdala mnie takie kurwa robienie jakiegoś show i tak dalej.
No i dlatego w ogóle nie wiem, w ogóle, co ty tutaj robisz, kurwa. Ja nie, nie, nie wiem.
No jak, no tutaj pokazywałeś, skakałeś i tak dalej.
Słuchaj, nikt cię kurwa nie chciał, nikt cię kurwa nie chciał w żadnej federacji K S W czy gdzieś. Robisz te kurwa chujo, ale chujowe walki, ale słuchaj, zamknij mordę teraz.
Ale nikt mnie nie chciał w żadnej federacji, nikt mnie...
Ja mówię, zamknij mordę, słuchaj, zamknij mordę, bo teraz ja mówię, słuchaj, przyszedłeś kurwa chuj wie naprawdę skąd i kurwa chcesz tutaj kurwa w, w, wyjaśniać frików, nie?
Mordę to masz, ty już ci powiedziałem, kto jest mordę. No, spoko.
Bo kurwa wiesz coś, wiesz coś u ciebie najgorsze, dlatego ci jak jadę jak ostatniej, tylko dlatego, bo kurwa kto nie jest kurwa zawodnikiem, to każdemu kurwa ci się umniejszasz i kurwa chcesz go kurwa za każdą cenę stłamsić, ale kurwa trafiłeś na Alanika takiego kurwa, który się nie daje, ci jedzie jak sku... ostatnio, rozumiesz, szmaciarzu jebany i nie dam się kurwa, bo każdy myśli, że kurwa kto nie jest kurwa, kto nie walczy zawodowo czy coś, to jest kurwa gorszy od ciebie. Ni chuj, kurwa, każdy, każdy tak samo kurwa trenuje, zapierdala. Które powiedziałem kurwa szmaciarzu jebany, bo nie powiedziałem do, do ciebie centralnie, że jesteś frajer, tylko że tam, że, że trenuje tam band, że trenuje tam banda frajerów, ale nie powiedziałem personalnie do ciebie.
To jak powiedziałeś? Jak powiedziałeś? A tam trenuje dużo młodych chłopaków, którzy może kur...
No.
poczuli się, że to jest do nich.
Ale każdy wie, kto tam trenuje, każdy wie, kto u ciebie trenuje, no, no, dobra, no.
Nie, wiesz tylko ty. Tak samo jak wiesz tylko ty, że jesteś kur...
Dobra, jak jesteśmy w temacie...
Kurwa, a to miałeś mieć na drugie, tylko ksiądz cię nie zgodził, kurwa.
Tak, no i co jeszcze powiesz ciekawego?
Pastuchu jebany. Gówno, kurwa.
Jest je równo.
Kondoniarzu łyso, łysy.
No i
Przyjmujesz słowa, że Alan to jebany frajer.
oczywiście, że tak.
No to, to, no to ja nie będę tego kurwa wiedział w takim razie, kurwa. Szmaciarzu.
Kurwa, Alan, jutro...
Ej, wypierdalaj, nie siedzę, kurwa.
Alan,
Ej,
No dobra,
Alan, chodź, chodź, chodź.
Alan, no chodź.
dobra, weź, ale puść mnie, kurwa, puść mnie, rozumiesz?
Dokończmy face to face. Dokończmy face to face.
Sadzisz, kurwa, puść mnie,
Alan.
Czego? Alan, kurwa, widzisz, że jestem normalny, czego się sadzisz, kurwa?
puść mnie, nie, nie, nie wychodzę, kurwa. No dobrze, no to dobrze, to puść mnie. Przecież widzisz, że nic nie zrobię, ty.
Dobra, słuchaj, dokończasz to ten face, czy nie?
Przytrzymaj mi bluzę, hej, przytrzymaj mi bluzę.
Nie, puść mnie.
Tam leci.
Kurwa, panowie.
Tego telefon, telefon mi dał. Dobra, daj mi telefon. Daj, daj mi telefon tylko, telefon mi daj tylko.
Alanik, tu jest telefon, chodź, usiądź.
Telefon mi daj, no. Chuj, się skończyło, kurwa.
No i dobra, Ulfik, pogadajmy o czymś fajnym.
Alan, wrócisz do nas?
Nie.
Czemu?
Bo nie ma dżemu, kurwa. Skończyłem, skończyłem, kurwa, face to face.
Nie, no jest sens. Chciałeś porozmawiać, to dawaj, chodź.
Dziękuję. Dobra, ciągnij kichać, kurwa, szampaniarzu jebany.
Ty, jak ty kogoś nazywałeś frajerem, to jest dobrze, tak?
Ja nie powiedziałem, kurwa, że jesteś frajerem.
Tam trenuje dużo, kurwa, młodych chłopaków, którzy może, kurwa, poczuli, że te słowa są skierowane do nich, kurwa.
Ale ja nie jestem, ja nie powiedziałem, ty. Ale ja nie jestem, kurwa, frajerem, ty. Masz, kurwa, na mnie papier czy coś, to zamknij pizdę.
Jak mnie nazywałeś?
Nie powiedziałem.
A ty mnie, kurwo, nazwałeś szpagaciarzem.
Nie powiedziałem. Nie powiedziałem, że jesteś szpagaczem, szampaniarzem, że jest.
Nazwałeś, ty, kurwa, dziwko jebana?
Nie powiedziałem.
Cwelem, kurwa.
Nie, ani razu tak do ciebie nie powiedziałem, że jesteś, kurwa, cwelem.
A co, kurwo, napisałaś?
A teraz...
Powiedziałem, że jesteś kurwą i tak dalej, kurwa.
Co, kurwo, napisałaś?
To, bo ty wymierzysz wyzywałeś o tych.
Szpagaciarzem też mnie nie nazwałeś?
Co?
Nie nazwałeś mnie. Nie nagrałeś sobie?
Szpagaciarzem?
Idź sobie, kurwo, otwórz.
No.
Co do mnie wysyłałaś?
Nie, powie, nie powiedziałem, nie powiedziałem, ty jesteś kurwa jebany ostatnio.
Jebana kurwo. Kurwą jesteś i tyle. I ściągnij,
Chuj ci w dół, kurwa,
Alan.
kurwa.
szmato zajebana. Skończyłem, kurwa, face to face, dobranoc.
Skończyłeś, kurwa.
Jutro
Chodź, chodź pogadać, kurwa.
Alan, chodź jeszcze na chwilę.
Chodź.
Okej, no to widzicie, no Alan jednak chyba rezygnuje.
On każdego może nazwać frajer, do niego nikt nie może nic powiedzieć, kurwa. Tam trenuje, kurwa, trzydzieści młodych chłopaków, kurwa, którzy są mądrzejsi od ciebie, kurwa, i sobie nie życzą, żebyś tak do nich mówił.
do mnie potrafi, kurwa, przed świętami napisać, kurwa, że wiesz, że jeżeli chce się, kurwa, odkupić winy czy coś, to żebym, kurwa, usiadł na słoik czy coś, kurwa. I wtedy, kurwa, ten. To wtedy mu powiedziałem, kurwa, usiąd, podać ci mogę, kurwa, w ramach rekompensaty, czy o przeprosin, mogę ci podać, kurwa, kiełbasę do ryja i tyle, ty.
Co jest gorszą obelgą?
No, gówno, kurwa.
To, że mówisz, że możesz komuś podać, czy nazwanie go frajerem? To, że przynosisz wibrator i pokazujesz mu i mówisz, żeby usiadł, czy kurwa mówienie do niego frajerze?
No. No to, kurwa, no dosiadaj. Ty, to było, kurwa, za to, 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 to jest, to było, kurwa, za to, jeżeli, kurwa, powiedziałeś do mnie, że mam...
Co jest kurwo gorszą obelgą? Co jest kurwa gorszą obelgą?
No to, kurwa, ty, jeżeli ja, kurwa, to gadam, to zamknij, no i to jest, kurwa, gadka z szm-, szma-, szmatą ostatnią, no.
Proste pytanie masz. Proste pytanie dostałeś, kurwa.
Mów, Alan, no.
Jeżeli, kurwa, wiesz, mówi do mnie, że ma siadać na, kurwa, słoik, przed świętami centralnie, gdzie, kurwa, dużo osób wie, że, kurwa, świąt nie spędza, bo nie mam, kurwa, z kim, bo nie mam rodziny i tak dalej. I siada mi, kurwa, taka kurwa, pisze do mnie, że mam, kurwa, siadać na słoik, to, kurwa, no go pocisnąłem, kurwa, zrówno z nim poszedłem, ty.
Ja ci napisałem, żebyś siadał na słoik?
Tak, mam pokazać tego, mam ci pokazać to wiadomość, czy już też, czy już też masz, kurwa, za dużo, czy za dużo, kurwa, zblokowałeś, kurwa, ten.
To już kurwa nie jest rzeczywistość, to już nie jest rzeczywistość. Oto teraz sobie przypomniałeś, przed chwilą mówiłeś, że nie nazwałeś mnie szpagaciarzem.
No nie, bo nie, bo pewnie się tak wkurwiłem przed świętami.
A, czyli tego nie pamiętasz, to pamiętasz.
To tak powiedziałem przed świętami, bo jeżeli, kurwa, z takim pocisnąłeś, kurwa, przed świętami, to się pewnie znowu wkurwiłem, ale nie powiedziałem nigdy do ciebie, kurwa.
A, wkurwiłeś się, o Jezus.
No.
Dobra, Alan, pytanie do ciebie. Czy według ciebie Michał jest prawilny? Bo w wywiadzie powiedziałeś, że wampir niby taki prawilniak, a chciał ci
Nie, nie jestem.
Nie wiem, wyjebane mam, kurwa, jeżeli wiesz, jeżeli ja mu wypierdalam, ja jeszcze mu nie wyjebałem jeszcze wtedy listwy, a kurwa mówi do mnie, że chce, żeby dawać, żebyśmy się napierdalali i wiesz, przy parę dni przed walką, a potem pierdoli, kurwa, co to ma kurwa być, co to ma kurwa być, a chce się ze mną napierdalać teraz od razu, albo żebyśmy wyszli z sali, no to kurwa.
wyjebać z pięści.
O czym ty znowu mówisz?
To, to jest kurwa hipokryta jebany.
Ale o czym ty mówisz?
O gównie, kurwa, sobie przypomnij poniedziałek, to czyli też masz kurwa za nich pamięci krótkotrwałej, ale nie martw się, ja też mam. To ma kurwa być. Parę dni przed galą chcesz, że y, możesz kogoś skontuzjować.
Ale to było dwa miesiące przed galą. Napisałem ci, jeśli masz...
Jak kurwa to było tydzień temu, teraz poniedziałek, cymbale jebany, kurwa.
Ja... Po tym, jak mnie uderzyłeś.
Tłuku jeden, kurwa.
Po tym, jak mnie uderzyłeś.
Tłuku jeden.
Po tym, jak mnie uderzyłeś.
Ja pierdolę.
No skoro chciałeś mnie uderzyć, chciałeś mnie ukarać, no to mówię, chodź załatwmy sprawę.
Liścia dostałeś, wychowawczego liścia, po prostu.
Tak, i później uciekłeś za ochronę.
Nie, nie uciekłem.
No i to, to, to znowu jest brak, kurwa, podejścia do rzeczywistości.
Zostawmy smaczki na tego łysego C-Worda na konferencję. Czy ty tak powiedziałeś?
Co to jest C-word?
Co? Czy co powiedziałem? Na...
C-Word.
Cebot?
C-Word.
Co to kurwa jest?
Nie, nie.
C, W, E. No sami zakończcie.
A,
No.
No co, że co?
Czy nazwałeś tak Michała?
Jak?
nazwałeś mnie c***em.
Nie, nie nazwałem.
No, chciałem, żeby tego nie, żeby to nie padło.
<laughs> Nie, nie. Wiem, co to znaczy, ale nie powiedziałem tak do ciebie.
Okej.
Wiesz, co to znaczy?
Wiem, więc nie powiedziałem tego.
Skąd?
No.
Ktoś ci powiedział?
Czyli co, błędne info, że jak dzwoniliśmy.
Tak, tak, nie.
Okej, dobra.
Tak nie powiedziałem.
E, Alan, a
A skąd to wiesz, że ja taki jestem?
No, a nie powiedziałem tak do ciebie, nie powiedziałem, że taki jesteś.
Kurwa, skąd to, to wiesz, że ja taki jestem?
Ale nie powiedziałem taki, że kurwa, patrz, no mówię kurwa do cymbała, że nie powiedziałem tak, że taki jesteś, a ty dalej kurwa, ale ma błędne
No skoro on mówi, że coś takiego było,
ja mam,
informacje.
czyli on kłamie.
mam screena, mam screena od gościa z Fejmu, który ogarnia te telefony i jest faktycznie screen, że tak napisał.
No to ja mówię, że tak nie powiedziałem.
No okej. <laughs> Rozumiemy, no to jakby zdarza się, nie?
Czyli kto kłamie? Ulfik czy ten chłop?
Ja tak nie powiedziałem.
Znaczy ja też wiem, że mam info z drugiej ręki, nie?
Czyli jesteś sztywny, ale jednak mogłeś mnie tak nazwać.
Nie, nie powiedziałem tak, to od razu mówię.
Pojebana akcja, gościu. Pojebana akcja.
Dobrze.